W dzisiejszym odcinku muszę zdobyć autograf Messiego na koszulce Argentyny.
I ja za to płacę $1000.
A ty, jeśli teraz komuś założysz dziurkę z kibiców Argentyny, dostajesz 50 zł.
Nie ma problemu.
Powodzenia. Nie była to czysta dziurka.
Ile miał do wygrania?
50 zł.
Za połowę. Tak.
25 dał, max.
Takim oto sposobem Kuba zgarnia 25 zł, ale naszykowaliśmy dla niego jeszcze jedno wyzwanie. Mam dla Ciebie wyzwanie, jak wymienić ten szalik reprezentacji Polski na beret kibica Meksyku, to dostajesz 50 zł.
Do you want to change maybe some fun stuff? <laughs> I'll give you this and you'll give me this.
<laughs>
Your hat. <laughs> Ah.
Niestety nie chcieli się wymienić, ale pozwolili przymierzyć.
Can I try it? Yeah, thank you.
Za to dostaniesz dyszkę, nie? Nie wymieniłeś, co prawda, szalika na ten berecik ładny, chociaż przymierzyłeś, za to trzymaj dyszkę dla Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Lecimy z kolejnymi wyzwaniami. I przyszedł czas na wyzwanie, za które dostanę $1000.
Na tej koszulce, kochani, jeśli Qesek zdobędzie autograf tutaj Messi, Di Maria bądź Dybala, płacę mu $1000 w gotówce.
Oglądajcie do końca, warto. <laughs> Będę tutaj mocno walczył, żeby rzeczywiście był autograf. A czy uda nam się zdobyć autograf Leo, tego dowiecie się w dalszej części filmu. Dzisiaj trochę wyzwań mamy do zrobienia i warto tutaj zaznaczyć, że jak zostawicie 5000 łapek w górę pod tym filmem, to robimy dla Was niesamowitą relację z meczu Polska-Argentyna. To spotkanie już w środę. Emocje będą na pewno ogromne. Musimy zremisować albo wygrać, żeby wyjść z pierwszego miejsca. Tam ogólnie jest wszystko mega zagmatwane, ale oczywiście trzymamy kciuki za biało-czerwonych. A teraz jedziemy do centrum Doha. Dzisiaj podjechaliśmy na Kornisz, tylko od drugiej strony. Zobaczymy, co tutaj się dzieje, bo jeszcze nie było tak okazji się przejść, jak to wszystko już jest rozstawione. I tutaj dalej wykonujemy wyzwanie o siano.
Że strefa Arabii Saudyjskiej jest strefa kibiców.
Wbijamy?
Można się nabijać z nich.
Dobra, jedziemy, no i coś tam zakręcimy beczkę. No widzimy dom Arabii Saudyjskiej, ale jakiś pusty.
2-0! Dziękujemy! Dziękujemy za 2-0.
Co tutaj się dzieje? O, i cyk, jest brameczka jakaś. A to jest znakomita okazja na kolejne wyzwanie. Jak strzelicie gola temu ziomeczkowi, to zgarniacie $50. Jest tutaj fotokomórka, jest to bardzo trudne. Powodzenia. Nie wiem, ustalcie sobie, kto pierwszy. $50! O, Sławek jeszcze daje $50, więc masz $100 do wygrania. Powodzenia. A! Tak samo $100. 50 ode mnie, 50 od Sławka. Ja mam na to sposób, nie? Tu nie trzeba siły, tylko patrz.
Tak to się robi. Wiesz, co zrobiłem?
Nie. Strzeliłeś?
Wiesz, co zrobiłem?
Podrzucił, tak.
Podrzuciłem sobie, wciąłem i zrobiła z 5 kozów i wpadła, a on tak. Przyszedł czas na następne wyzwanie. Panowie, powiem tak. Kto wygra z was 1 na 1 do jednego gola, zgarnia 10 euro. Dolary się skończyły, ale mamy euro, tutaj wszystkie waluty świata. Gramy! A, sorry. A. One goal, okay? One goal. Please. Takim oto sposobem Mati wygrywa 10 euro, a teraz zobaczmy, czy kibic Argentyny rozpozna polskich piłkarzy.
Tell me who is this? This player.
Lewandowski.
Yes. Good. Second one?
I don't know.
You don't know?
Zelensky?
Zieliński, yeah, brawo. And two more.
Szczęsny.
Szczęsny. Say again.
Szczęsny.
Szczęsny, Szczęsny, brawo. And last one?
Krychowiak.
Krychowiak, very good. Hey, you win my...
Our player. Oh my God, thank you so much.
It's for you.
Oh.
Teraz sprawdzimy, czy ten kibic będzie chciał oddać swoją koszulkę Messiego za koszulkę Ronaldo, na której podpisał się CR7.
Change t-shirt with this guy.
Ooh.
<laughs> No?
No. No way.
No? Is the original side Cristiano Ronaldo.
No way. Thank you.
No, Messi.
Thank you.
Very good, respect. Respect, very good.
Thank you.
Szacunek dla tego kibica. Teraz odwiedziliśmy mega strefę. Bardzo ciekawa była.
Arabii Saudyjskiej, no, mnóstwo ofert dla dzieci, piłkarzyki, bilardy, gra 1 na 1, challenge, występy i jeszcze ogromny telebim. Jeszcze szalik zyskaliśmy.
A no właśnie.
Zrobimy pod niego konkurs może.
Tak, no więc oglądajcie filmy, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego konkursu, a my idziemy dalej się tutaj przejść, bo wiele jest fajnych rzeczy. W ogóle zobaczcie ten widok, nie? A teraz czas na konkurs z okazji pół miliona subskrypcji. Wybiło właśnie pół miliona subskrypcji na moim kanale. Z tej okazji rozdaję Wam koszulkę z autografem Cristiano Ronaldo. Tak jak obiecałem, znajdujemy się w niesamowitym miejscu, więc tutaj robimy zdjęcie, wrzucam je na Instagram, a tutaj macie moją nazwę. Powodzenia. I teraz przyszedł czas na najważniejsze zadanie, mianowicie na koszulce Argentyny muszę zdobyć autograf Leo Messiego, więc pojedziemy na kampus, gdzie oni się znajdują. Trochę o tym miejscu czytaliśmy, ale więcej powiem już na miejscu.
A dokładnie przeczytaliśmy to, że się tam nie da wejść.
Ale good luck, good luck, guys.
Także widzimy się na miejscu.
No jest $1000, nie? Jak mi pomożesz, to mogę ci dać połowę.
No to za $1000 to ja przekopkę zrobię pod płotem.
Przyjechał Uber i jedziemy do Messiego. My teraz mamy misję do zrobienia.
Stoimy jakieś 300-400 metrów może od budynku, który wydaje nam się, że jest właśnie tym miejscem, gdzie śpi Argentyna.
W tym momencie poprosiliśmy ziomka z taksi, aby się zatrzymał i wyszliśmy przy fladze Argentyny. Podejdziemy tam, zobaczymy, czy da się wejść przez bramę. Jeśli będzie zakaz, nie wchodzimy na przypał, żeby nas nie zamknęli, bo oni sobie to zbudowali z takim zamysłem, żeby całkowicie odciąć się od kibiców. Więc wydaje mi się, że jeśli chcielibyśmy wtargnąć na ten teren, to mógłby być lekki przypał, ale zobaczymy, podejdziemy, zaraz się sami przekonajcie, więc oglądajcie do końca.
Zastanawialiśmy się, dlaczego Argentyna wybrała kampus, a nie jakiś tam pięciogwiazdkowy hotel i w internecie doczytaliśmy, że to ze względu na to, że tutaj jest bardzo dużo miejsca na otwartej przestrzeni, a oni na otwartej przestrzeni lubią robić sobie grilla. Jest to bardzo ważny element ich kultury. I właśnie też przeczytaliśmy, że to jest dla nich tak ważne, że właśnie specjalnie takie miejsce sobie wybrali, mimo że musieli tutaj zbudować wiele rzeczy od nowa, jakieś boiska, jakieś baseny czy coś. Ale co, grill okazał się ważniejszy, integracja. W sumie nie ma co im się dziwić, spędzą tu razem chyba miesiąc, bo stawiamy, że zajdą daleko.
Chyba że ich pykniemy.
No tak, może i tak być.
Poszliśmy szukać jakiegoś wyjścia. Messi! Messi!
Dobra, chyba tam jest reprezentacja Argentyny, bo to tak się świeci na niebiesko, tak samo było na ich Instagramie. Tutaj wszędzie wokół są boiska. Stawiam, że to są ich boiska treningowe. Tam jest jeszcze dodatkowo ogrodzone, więc no to musi być to.
Dotarliśmy pod bramę i podeszliśmy do ochroniarza. Hello!
High five.
High five.
Fine, fine, bro. How are you? Hello. I'm good.
We want to meet Messi. Can we go there?
Oh, you have any one of your friend is working inside?
No, we are just his fan.
<laughs>
<laughs> Is it possible? Or no?
No.
No.
Powiedzieliśmy, że przyszliśmy na spotkanie z Messim. Chyba nam nie uwierzył i zapytał się, czy mamy kogoś znajomego w środku, kto po nas wyjdzie. Jesteśmy. Niestety dalej nie możemy iść. Pan ochroniarz nam nie pozwolił. Chyba że teraz walimy sprinta i na 100% nas nie dogoni. Wydaje się wolniejszy od nas.
Pan ochroniarz też powiedział, że jak mamy tam przyjaciela...
To możemy iść.
Tak, powiedzieliśmy, że Messi jest naszym przyjacielem, ale...
I nam nie uwierzył niestety. Szkoda, ale powiedział, że jakby załatwimy sobie akredytację FIFA, to jest szansa, żeby się tam dostać. Bo mają też otwarte treningi 15-minutowe, tak?
Tak jest.
Więc wygląda to dosyć, dosyć ciekawie. Tam jest ich hotel, można tak powiedzieć, ich cała siedziba, a tam mają boisko treningowe, można zobaczyć, tam reflektory są, nie? Więc spoko to wygląda. Niestety koszulki Messiego nie uda nam się dzisiaj podpisać. Szkoda, byśmy naprawdę blisko. Jakbyśmy tam doszli, 100% by wyszedł, bo bym krzyczał cały czas, bym krzyczał Messi, Messi, Messi i musiałby wyjść, nie? Bo by nie usnął. No, ale co? Zakładamy oksy. Niestety $1000 zostanie u Peszkina, a my wracamy do domu. Wracamy tam, gdzie nasze miejsce, czyli do naszego mieszkania, apartamentu, jak to woli, wchodzimy. Oczywiście nasz tutaj ziomeczek już siedzi. Siemka. No i co? Wydaje mi się, że dosyć ciekawy film. Już jutro jest mecz reprezentacji Polski z Argentyną. Będzie grubo, jeszcze tego dnia też zobaczycie film, więc subskrybujcie kanał, najlepiej to kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, zostawiajcie łapy w górę.
Wszystko jedno. I do zobaczenia jutro już o godzinie 14.